No i co, dwie śrubki mi zostały, z którymi nie, nie wiem, co mam zrobić, nie? Dobra, jest git, elegancko. Cześć, witajcie, z tej strony Przemysław, centrum spawalnicze kropka p l. Witam Was w naszym nowym materiale, w naszej unboxingowej serii. Dzisiaj przyjrzymy się spawarce, jaką jest Weldman Micro MIG dwieście. Zajrzymy do tego opakowania, zobaczymy, co producent zamieścił w środku. Omówimy sobie całą spawarkę, złożymy, zobaczymy, jak się prezentuje, a także przeprowadzimy testy na spawalni. Serdecznie zapraszam Was do oglądania. Panel przedni spawarki, jak widać, jest bardzo prosty i czytelny. Po lewej stronie znajduje się wyświetlacz, na którym pokazują się parametry związane z natężeniem prądu, jakim spawamy. Powyżej mamy zieloną diodę, która sygnalizuje zasilanie. Zaraz obok niej znajduje się czerwona dioda, która sygnalizuje różnego rodzaju błędy. Jest to tak zwany alarm, tak? Idąc dalej, mamy przełącznik metody spawania, czyli dwie metody, w tym przypadku M I G i M M A. Trzy potencjometry. Pierwszy to regulacja prędkości posuwu drutu, którym spawamy. Drugi z nich to napięcie prądu, którym spawamy. Trzeci potencjometr odpowiada za natężenie prądu dla metody M M A. Nieco niżej dwa gniazda, <clears throat> jedno plusowe, drugie minusowe. No i oczywiście przewód, przewód roboczy, który w tym przypadku jest przymocowany na stałe. Tak on się prezentuje, tak wygląda. Tyle na panelu przednim. Zobaczmy, jak spawarka prezentuje się z tyłu.
Tył samego urządzenia także jest bardzo prosty. Mamy tutaj podstawowe elementy takie jak włącznik, przewód zasilający, wyjście o napięciu dwieście trzydzieści woltów, poniżej niego króciec, do którego przyłączamy przewód z gazem osłonowym i oczywiście osłona wentylatora. Z tyłu tutaj także znajduje się krótka charakterystyka, jest to tabliczka, na której możemy odczytać parametry tego urządzenia. Omówiliśmy sobie przód i tył samej spawarki. Pora na to, aby zajrzeć do środka, czyli do komory podajnika. W podajniku tej spawarki znajdziemy dwurolkowy podajnik drutu. Na podajniku założone są rolki, które obsługują drut o średnicy zero przecinek sześć i zero przecinek osiem milimetra. Powyżej podajnika znajduje się przyłącze, dzięki któremu możemy zmienić biegunowość tej spawarki. Nieco wyżej przycisk szybkiego wysuwu drutu i kolejny ważny element tego podajnika to trzpień, na który możemy zamontować szpulę z drutem. Spawarka obsługuje szpulę o maksymalnej wadze pięciu kilogramów. Omówiliśmy sobie wszystkie istotne elementy, tak jak wspomniałem, przód, tył, podajnik, wszystkie akcesoria. Pora na to, aby złożyć tę spawarkę, zmontujmy podwozie, zobaczmy, jak wygląda ona w całej swojej okazałości. Tak prezentuje się ten model po złożeniu całego kompletnego podwozia. Na uwagę zasługuje bardzo solidna półka, na której możemy postawić butlę z gazem osłonowym. Podwozie dość solidne, dość dobrze skręca, porusza się, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Nie wiem jak wy, ale jestem bardzo ciekaw, jak ta spawarka wypadnie w testach spawalniczych, dlatego zapraszam Was do naszej spawalni. Zobaczmy, jak spawa to właśnie urządzenie. Za moimi plecami, moi drodzy, miejsce myślę już Wam znane. Po raz kolejny jesteśmy w spawalni firmy Welding and Training, gdzie przetestujemy dla Was kolejny model urządzenia. Tym razem sprawdzimy, co potrafi to oto cudo, czyli Weldman Micro MIG dwieście. Razem ze mną Mateusz. Mateusz, krótkie pytanie.
Witam.
Jaki pomysł na sprawdzenie tego modelu, czyli jak sprawdzimy tę spawarkę, jakie prace będziemy wykonywać, co pospawamy, jaki materiał, jakim drutem?
No na początek przetestujemy sobie zwykłe spawanie M A G e, drutem S G dwa o grubości zero przecinek osiem. Przespawamy sobie blachy o grubości cztery milimetry w pozycji nabocznej pachwiny.
A w kolejnym teście wykonamy spawanie elektrodą otuloną o grubości trzy dwa i dwa i pół.
No i dobrze, tak jak wspomniał Mateusz, test będzie prosty, test mam nadzieję będzie skuteczny. Sprawdzimy, co to urządzenie tak naprawdę potrafi. Zapraszam Was na dalszą część mate- naszego materiału. Oglądajcie, bądźcie z nami. Pierwsze ujęcia ze spawania tym właśnie sprzętem za nami. Moi drodzy, ważna uwaga z mojej strony, jak było widać na, na, na poprzednich ujęciach, w tym modelu, w, w spawarce Micro MIG dwieście, parametry spawania, czyli to, co Mateusz ustawił na początek, no to wszystko będzie widoczne dopiero w momencie zajarzenia łuku spawalniczego, ponieważ tutaj, jak widać, po włączeniu spawarki będą na tym wyświetlaczu pokazywały się same zera. Niezależnie od tego, czy będziemy kręcić jednym czy drugim pokrętłem, tutaj te wartości to będą trzy zera. Tak jak powiedziałem, zaczniemy spawać, pokażą nam się parametry pracy. Mateusz, spawarka po pierwszym Twoim ściegu. Jakie wrażenia, co możemy tutaj o tym urządzeniu powiedzieć?
Szczerze mówiąc, jak urządzenie wypakowałem z kartona, to tak po innych modelach spawarek, innych marek byłem sceptycznie nastawiony, ale po przespawaniu pierwszych ściegów naprawdę ten sprzęt jest godny uwagi, e, zarówno jak i do użytku domowego, a także dla jakichś tam e, warsztatów mechanicznych, tak?
Co możemy powiedzieć o samych ustawieniach? No, zapytam wprost, czy, czy to, co sobie ustawiłeś, Twoim zdaniem spawarka trzymała te parametry, czy wymagała jakiejś regulacji, jakiejś korekty?
E, jeżeli ktoś już naprawdę umie sobie wystroić sprzęt na słuch, no to jest to dla niego chwila, tak? A dla kogoś, kto uczy się, to warto jest sobie wziąć kawałek materiału i sobie ustawić ten sprzęt, kręcąc wartościami, aż ten sprzęt zacznie spawać dobrze.
Okej, czyli, czyli na razie pierwsze wrażenie, jak to mówią, na plus.
Tak.
Zobaczymy, co będzie działo się dalej. Myślę, że co? Kontynuujemy nasze testy.
Tak, przechodzimy do elektrody.
Dokładnie.
Teraz wykonamy test elektrodą rutylową o średnicy dwa i pół milimetra na grubości blach cztery. Przystępujemy do spawania.
Testy spawania elektrodą otuloną za nami. Mateusz, powiedz, jak Twoim zdaniem ta spawarka się zachowała w tym teście? Co możemy o niej ciekawego powiedzieć?
Spawaliśmy tutaj i elektrodą trzy dwa i dwa i pół. E, mieliśmy elektrody prosto z opakowania, nie były wysuszone. Spawarka zajarzała łuk od, od razu, nie trzeba było pocierać. E, łuk mieliśmy stabilny, trzymała parametry zadane na, e, tutaj na naszym potencjometrze, na naszej skali. Spawa się tym dobrze. E, zaskakujące jest, że takie urządzenie może być wielofunkcyjne.
Mm, tak, na pewno wielofunkcyjne urządzenie, na pewno spawarka, która znajdzie zastosowanie, myślę, w wielu miejscach.
W warszt-, w warsztatach samochodowych, jak i do użytku domowego.
Mamy urządzenie przetestowane. Można o nim powiedzieć, że jest to spawarka uniwersalna, spawarka wszechstronna, nadająca się do wielu zarówno amatorskich, jak i tych troszeczkę bardziej zaawansowanych robót. Samą spawarkę znajdziecie w naszym sklepie internetowym na stronie centrum spawalnicze kropka p l, gdzie jest ona dostępna w wielu wariantach wyposażenia. Zapraszam do odwiedzin naszego sklepu. Oczywiście zapraszam Was na nasze Facebooki, Instagramy, tam możecie też nas znaleźć. Oczywiście komentujcie nasze materiały, udostępniajcie je, bo może ktoś z Waszych znajomych szuka spawarki, poszukuje jakiejś inspiracji, szuka odpowiedzi na nurtujące go pytania. Nie zapominajcie, że możecie także do nas zadzwonić. Tutaj gdzieś pod spodem, pod tym filmem znajdziecie numer. Zadzwońcie, odbiorę go ja albo któryś z pracowników naszej firmy. Oczywiście dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie, za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was na kolejne. Do zobaczenia. Hey D J, where's the beat? Już mnie bierze? <laughs> Co już jest te głupoty nagrywać? <clears throat>